Siemanko, siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że w przeciągu ostatnich 2 tygodni troszeczkę mniej mnie tutaj było, mniej odcinków się pojawiało, za co przepraszam, ale muszę Wam się przyznać szczerze, że po prostu wypadłam jakoś z rytmu i nie miałam totalnie natchnienia, ale natchnienie mi wróciło i mam pomysły na to, jak wszystko tutaj usystematyzować i jak zrobić tak, żebym mogła spokojnie nagrywać też odcinki w dniach takich, kiedy na przykład nic ciekawego się u mnie po prostu nie dzieje. No dzisiaj na przykład jest taki odcinek, który nagrywam w dniu, kiedy totalnie nic ciekawego się u mnie nie dzieje. Wyszłam dzisiaj z dziewczynami na spacer, w ogóle też, wiecie co, takie pole jest duże za moim domem. Pole ryżowe to Wam pokazywałam pewnie na jakichś vlogach ze spaceru z dziewczynkami, to niestety zaczęli budować tam domy i tak zaczęli budować jakby w głąb pól ryżowych, wbudowując nowe domy, że niestety zasłaniają mi widok, więc jestem niepocieszona, bo to jest taka tendencja teraz na Bali, że po prostu wszędzie robią zabudowę, tak, że blokują widok na pola i nawet jeżeli są jakieś duże pola, to w ogóle tego nie widać z ulicy i wszystko jest tak ściśle, jeden dom przy drugim wybudowany, że po prostu jak się jedzie, to niemalże jak w jakiejś miejskiej dżungli, a tak naprawdę jest tylko jeden rząd domów. Nie wiem, czy udało mi się to dobrze opisać, natomiast taka jest niestety tendencja smutna na Bali. Poza tym od kilku dni pada. Dziś było tak, że się trochę przejaśniło, teraz znowu trochę popadało, także czekam na takie przerwy pomiędzy deszczem, żeby tylko z dziewczynkami wyjść na spacer. I w międzyczasie siedzę też na komputerze. Siedzę na komputerze? Przy komputerze. <laughs> Przetłumaczyłam chyba to bezpośrednio z angielskiego, sit on a computer. No i właśnie przygotowuję sobie odcinek, do którego przygotowuję scenariusz. Dlatego, że dostałam od Was pytania ostatnio, poprosiłam o pytania do Q&A, także wybrałam sobie kilka. No i na przykład odpowiem na kilka z nich i tutaj teraz taki pierwszy komentarz, który mi się wyświetlił, który sobie zescreenshotowałam. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz, dziękuję bardzo, bo ja prosiłam o pytania do Q&A w zakładce społeczność, ale też i pod filmem, w którym opisałam trochę moje urodziny. Kurczę, przed chwilą dopiero umyłam włosy, wybaczcie, że poprawiam włosy, ale po prostu czuję, że mi kosmyki wpadają na oczy, <laughs> dlatego sobie poprawiam tutaj, bo tak tuż po umyciu mam jeszcze takie bardzo miękkie te włosy, które i one mi się nie chcą trzymać po prostu w jednym miejscu. Także dziękuję bardzo za życzenia urodzinowe. Trochę dziś pieski w tle przeszkadzały. Pięknie wyglądasz, dziękuję bardzo. Pieski w tle przeszkadzały, bo też dostałam od Was dużo komentarzy i myślałam, że udało mi się naprawić dźwięk, ale słuchajcie, coś mi przegryzło kabel od mikrofonu i ja tego nie zauważyłam. Nie wiem, czy jakaś mysz mi przegryzła, czy coś. Już zmieniłam ten kabel.
Natomiast, no przepraszam Was bardzo, nagadałam się 40 ponad minut i nie chciałam stracić tego nagrania, działałam tam suwakami i tak dalej. Myślałam, że udało mi się chociaż troszeczkę jakoś tak wyrównać ten dźwięk, ale wygląda na to, że chyba jednak niestety nie. Więc chciałam Wam powiedzieć, że problem znaleziony i naprawiony i przepraszam Was bardzo. No i w tym komentarzu dostałam pytanie do Q&A, czy jest szansa na regularne wprowadzenie innego kontentu niż vlogi. Właśnie jakieś komentary, może Franek. Franek to chyba jakaś jest poprawka słownika, mam takie wrażenie, bo nie wiem, o co chodzi z Frankiem. A może wróciłabyś do projektu Lady? Tak, jest szansa na to, że będzie różnorodny content. No i tak naprawdę poprzedni odcinek to już było takie pierwsze urozmaicenie tego mojego contentu. Natomiast wydaje mi się, że albo ten odcinek był jakoś słabiej widoczny, albo coś się podziało, bo ma tylko 10 wyświetleń, 10 tysięcy wyświetleń czy 9 tysięcy wyświetleń, a fajny temat poruszyłam, bo zajęłam się historią streamingu i zajęłam się ludźmi zarabiającymi kupę kasy na streamach sennych, czyli po prostu streamują to, jak śpią i ludzie im wysyłają kupę kasy. Tam opowiadam o chłopaku, który zarobił 16 tysięcy dolarów w ciągu jednej nocy, także jak chcecie zobaczyć, to zapraszam do poprzedniego odcinka. No i teraz siedzę nad pisaniem scenariusza do kolejnego odcinka. No i właśnie tak chciałam Wam powiedzieć, że w tym roku brakowało mi pisania takich odcinków, pisania takich scenariuszy do odcinków, dlatego że przez to, że ja nie wychodzę do jakiejkolwiek pracy, w sensie do biura, no to jak nagrywam sobie takie normalne vlogi, to ja nie czuję podczas nagrywania, że coś robię i jakby to jest fajne połączenie, bo to jest coś, na czym zarabiam, więc to jest moja praca połączona z przyjemnością i z taką zajawką, ale też jednocześnie brakowało mi robienia czegoś takiego, gdzie czuję, jakbym pracowała po prostu, więc w momencie, kiedy ja muszę zrobić jakiś research, muszę napisać scenariusz, to to jest coś takiego, co wrzuca mnie w troszeczkę taką inną sytuację, taką bardziej profesjonalną sytuację i czuję po prostu, jakbym rzeczywiście, czuję większą produktywność ze swojej strony, a to jest coś, z czym ja miałam problem, <laughs> dlatego że i mam w sumie problem, dlatego że ja mogę robić jakieś drobne rzeczy przez, nie wiem, 18 godzin, no przesadzam, nie 18, ale przez cały dzień po prostu od samego rana do późnego wieczora i mieć takie poczucie, że nic nie zrobiłam. Także pierwsza taka seria, która będzie wychodzić, ja tego nie chcę nawet nazywać serią, bo zobaczymy po prostu, jak to będzie często wychodzić, ale będę się starała jak najczęściej wrzucać takie odcinki. To będą takie odcinki, powiedzmy, komentary albo takie analizujące. To będzie coś, z czym będę zaczynać. Teraz przygotowuję scenariusz i zrobienie tego scenariusza do tego konkretnego odcinka może zająć dużo czasu, dlatego że to jest bardzo gruba sprawa, która teraz dzieje się na amerykańskim YouTubie i tam jest strasznie dużo wątków. Teraz już napisałam chyba 2000 słów, a tak naprawdę jeszcze do końca nie zaczęłam opisywać całej sprawy, więc Więc trochę to u mnie zajmie. Ja lubię też robić takie odcinki właśnie, kiedy się zajmuję jakimś konkretnym tematem, że robię taki deep dive, czyli po prostu tak głębiej trochę grzebię. No i właśnie się zastanawiałam nad tym, czy robić takie odcinki, tak jak widziałam, że teraz sporo twórców robi, że robią 10-minutowe odcinki na przykład, nie wiem, analiza czegoś tam i to trwa 10 minut i tak sobie myślę, kurczę, jak ja bym się takim tematem zajęła, to ja bym poświęciła temu pewnie 40 minut i chciałabym trochę pokopać głębiej, trochę omówić wszystko, czy właśnie lecieć po łebkach, bo wiem, że jakbym leciała po łebkach, to mogłabym częściej materiały wrzucać. Na razie będę robiła takie deep dive'y, ale być może znajdą się też takie tematy, które będę chciała omówić szybciej i takie społeczne tematy będą się częściej pojawiały. No i w ogóle wiecie co, też tak sobie ostatnio pomyślałam. Jak ja się dostałam na studia, to pamiętam, że w ogóle zanim jeszcze się dostałam na... A tak, no jak ja się dostałam na studia, to dostałam się na kilka kierunków i jeden z kierunków, na które się dostałam, to była socjologia. I ja pamiętam, nie wiem, czy nadal jest takie przeświadczenie, ale pamiętam, że właśnie socjologia to był jeden z kierunków, z których ludzie się śmiali bardzo, że ukończysz socjologię, to będziesz mogła pracować w McDonaldzie, bo po tych studiach nie ma pracy. I tak sobie właśnie wczoraj myślałam, jak zaczęłam pisać scenariusz, bo w sumie to od wczoraj już nad nim siedzę, że teraz tak naprawdę to socjolodzy mogą zarabiać kasę, dlatego że mogą właśnie robić takie analizy na YouTubie i to jest bardzo ciekawe, bo na przykład film, o którym dzisiaj będę nie nagrywać, ale o którym piszę, na temat którego piszę scenariusz, to jest film, w którym bardzo mocno, jakby bardzo takim głównym punktem odniesienia i głównym takim spoiwem tego wszystkiego jest problem z relacjami parasocjalnymi. No i właśnie dookoła tego wszystko się rozgrywa i to jest w ogóle szalenie interesujący temat, tylko że właśnie wcześniej było mało zawodów, znaczy pewnie były jakieś zawody, ale wiecie, u nas w naszych czasach, dawno, dawno temu, to po prostu ludzie śmiali się z zawód socjolog. No, a teraz tak sobie myślę właśnie, że te takie zawody można by rzeczywiście całkiem nieźle zmonetyzować. Tak samo na przykład filozof. Przecież można w bardzo ciekawy sposób odnieść tematy filozoficzne do chociażby jakichś najświeższych wydarzeń, takich nawet w branży rozrywkowej. I można by to jakoś, wiecie, ciekawie porozpisywać, tak jak na przykład psycholożka robi, że ona odnosi tematy psychologiczne do dram albo jakichś takich skandali czy czegoś takiego. Więc w sumie w fajnych czasach żyjemy, że właśnie jeżeli macie jakieś konkretne wykształcenie albo jakieś konkretne doświadczenie zawodowe, no to można właśnie to zmonetyzować i można to teraz przełożyć już na pracę po prostu, że no. Więc tak Wam chciałam powiedzieć, że na razie takie są moje plany, jeżeli chodzi o urozmaicenie kontentu. Ja mam tych planów zdecydowanie więcej, ale nie chcę wszystkiego wprowadzać naraz, bo boję się po prostu, wiecie, że jak rzucę się na wszystko, będę łapać 10 srok za jeden ogon, to potem niczego nie doprowadzę do końca. To trochę tak jak też zabrałam się za remont mojego domu i potem przystopowałam ze wszystkim. W ogóle dziś, jak to nagrywam, to jest środa i w sobotę miał przyjść do mnie pan zrobić półki, ale w końcu było tak, że była taka straszna ulewa i trochę ja się go spytałam, czy on nie mógłby na przykład przyjechać w niedzielę, bo też się źle trochę czułam w sobotę. On powiedział, że nie do końca może i tak trochę pogadaliśmy ze sobą i w końcu przełożyliśmy ten jego przyjazd na sobotę. No i nie mogę się doczekać, bo a propos takiej <laughs> organizacji i tego bycia roztrzepanym, to mówiłam Wam, że półki mi po prostu będzie tutaj organizował i też mam nadzieję, że dzięki temu, jak będę miała półki, to będzie mi łatwiej zorganizować moje sprzęty między innymi i już nie będę miała takiej sytuacji, że będę miała na przykład kabel przegryziony, tak jak teraz się to ostatnio zdarzyło, kabel od internetu. Więc taka jest odpowiedź moja na pierwszy komentarz. I teraz dwa kolejne komentarze, one akurat były jeden pod drugim i są dosyć podobne. Z mojego punktu widzenia lepsze są pogadanki niż podróże, ale to wynika z braku czasu. Podczas sprzątania, gotowania czy malowania nie mogę Ciebie posłuchać, a na filmach podróżniczych, czy malowania się mogę Ciebie posłuchać, przepraszam, a na filmach podróżniczych jednak muszę się skupić na tym, co pokazujesz, a nie zawsze jest na to czas. Absolutnie rozumiem. No i drugi komentarz jest dość podobny. Twoje vlogi są super, dziękuję bardzo. Tylko pogadanki są bardziej przystępne. No właśnie, bo nie trzeba siedzieć, bo nie trzeba cały czas patrzeć na ekran, więc mogę sobie Ciebie posłuchać w czasie pracy, czy jak teraz, gdy maluję paznokcie. Do vlogów trzeba jednak więcej skupienia, by obejrzeć te wszystkie piękne widoki, a czasu na to niestety brakuje. Także ważne, żebyś nagrywała to, co daje Ci przyjemność. No, ja te pogadankowe rzeczy ostatnio lubię robić, bo też mniej troszeczkę wyjeżdżam. Takie, wiecie, vlogi normalne też będą się raz na jakiś czas pojawiać, natomiast chyba to też ostatnio wspominałam o tym, że troszeczkę mniej takich ciekawych rzeczy u mnie się dzieje, które warto jest pokazać, ale cały czas się dzieją ciekawe rzeczy, o których warto opowiedzieć. Więc ja to rozumiem, bo ja sama w sumie też zazwyczaj oglądam bardziej taki content pogadankowy, powiedzmy. Więc no, tego będzie zdecydowanie więcej, też właśnie te takie odcinki scenariuszowe na pewno będą się pojawiać. W ogóle wiecie co? Tak, teraz wrzucę też od siebie, że zaczęłam troszeczkę korzystać z czatu GPT przy pisaniu odcinków, przy pisaniu scenariuszy, ale też nie pomyślcie sobie, że AI, sztuczna inteligencja, pisze mi scenariusze do odcinków, bo w ogóle ciekawą rzecz odkryłam i nie wiem, czy Wy o tym wiedzieliście. Ale szukałam pewnych informacji, no i właśnie korzystałam z czatu GPT, bo też znajomi mi w ogóle polecali, moi znajomi są copywriterami i bardzo często korzystają z tego czatu. No i mówili, że bardzo dużo im to czasu zaoszczędziło, że ułatwia im to organizację pracy i tak dalej. No i szukałam tam jakichś informacji i coś mi się zaczęło nie zgadzać. No i zaczęłam się zagłębiać w temat i zaczęłam zadawać więcej pytań temu czatowi, po czym dostałam informację od samego czata, od samego AI, że czat GPT został zaprogramowany w ten sposób, żeby zbierać wszystkie informacje do roku 2021 włącznie. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście. Jak ja w ogóle dostałam tę informację na samym czacie, to pomyślałam sobie, że niemożliwe, że to jakiś błąd musi być. No i zaczęłam szukać na Google informacji na ten temat i szybko się okazało, że jednak to jest prawda. Strasznie mnie to zaskoczyło i znalazłam informację, że Google ma jakiegoś czata, ale w takiej wersji beta, czyli w takiej wersji testowej. Trochę z niego nawet nie pokorzystałam, bo nie wykorzystałam informacji, które się tam znalazły, ale posprawdzałam, potestowałam trochę i powiem Wam, że to taka bardzo uboga wersja tego czatu. Nie wiem, czy o tym słyszeliście, dajcie znać w ogóle, bo ja szczerze mówiąc byłam zaskoczona i tak sobie pomyślałam, wow, teraz będę mogła tego czata korzystać. Właśnie powiedziałam chyba wcześniej czatu? Już sama nie wiem, która wersja jest poprawna. Chyba i jedna i druga jest poprawna, tylko w innym kontekście. No, w każdym razie się okazuje, słuchajcie, że niektóre informacje jakieś starsze można tam jeszcze znaleźć, albo jakieś takie rzeczy, że na przykład mam takie i takie składniki, jakie danie, na przykład wegetariańskie mogę z nich przygotować. No to do tego czat się przyda, ale taka ciekawostka, wszystko co się działo po 2021 roku, niestety, no nie znajdziecie tych informacji. Dajcie znać, czy wykorzystacie z jakiegoś innego źródła, czy z jakiegoś innego, jakiejś innej aplikacji AI, bo mnie w ogóle ten temat bardzo ciekawi. W ogóle sam temat sztucznej inteligencji jest dla mnie fascynujący i jednocześnie to jest taki temat, który wywołuje we mnie bardzo mieszane uczucia i trochę wywołuje we mnie strachu. No ale właśnie, dlaczego tylko do 2021? Ja też jeszcze słyszałam o takim czacie, który nazywa się Chaos GPT, czyli Chaos GPT. I to podobno jest jakiś czat, który miał zostać stworzony po to, żeby unicestwić ludzkość. I tak słyszałam, że ten czat się wyrwał i żyje własnym życiem teraz i uczy się od ludzi i tłumaczy, dlaczego ludzkość powinna zostać unicestwiona. Poszperałam trochę na ten temat jakiś miesiąc temu, chyba jak pierwszy raz o tym usłyszałam, albo nawet może 3 miesiące temu. Wygląda to jak legitna informacja, ale z drugiej strony może to być jakiś bait. Ciekawa jestem, czy słyszeliście o tym temacie, więc nie mogę pisać scenariuszy scenariusza z czatem. Natomiast mogę sobie jakieś starsze informacje trochę usystematyzować, więc powiem Wam szczerze, że troszeczkę mi to pomaga przy takim robieniu timeline'u, przy robieniu takiej osi czasu i ja sobie rozpisuję wątki. No ale właśnie, wszystko, co się dzieje po 21 roku, no to już muszę sobie sama tutaj kopać. Jestem w ogóle ciekawa, czy macie jakieś pomysły, na jaki temat teraz piszę, na temat, Boże, scenariusz do jakiego tematu teraz opisuję. Jezu, zakręciłam się, jeszcze piję drugą kawę dzisiaj, bo jakoś nie mogę się obudzić, nie mogę się po prostu dobudzić. No właśnie, tutaj jeszcze, słuchajcie, jeszcze jeden komentarz jest. Chciałam posłuchać Twoich historii, ale te szczekające psy w tle strasznie mnie irytują. Czy mogłabyś dłuższe pogadanki nagrywać w domu? Wiesz co, mogę nagrywać w domu, natomiast ja i tak zawsze nagrywam pogadanki z otwartymi drzwiami i zazwyczaj dźwięk jest dobry, tylko właśnie miałam przegryziony kabel, co jest w ogóle moją winą, wiadomka, a przepraszam Was za to. No ale cóż, już problem jest rozwiązany. W ogóle dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek z ringiem. Mam taki ring light. Moi znajomi niestety wyjechali, Imani i jej mąż wyjechali na rok z Indonezji. Teraz chyba jeszcze są w Singapurze, potem lecą do Europy, będą w kilku państwach europejskich, potem Stany Zjednoczone, Ameryka Centralna, Południowa, znowu Stany i wracają. Nie jestem pocieszona. No i zostawili mi trochę swoich rzeczy, żebym im przechowała jakieś tam kaski, maski do snorklowania. No, kilka toreb ich mam. I jedną z rzeczy, którą też między innymi mi zostawili, no to to jest właśnie taki ring light rozświetlający. Ja już takie ring lighty miałam, ale kupowałam, ja nie potrafię robić dobrego researchu, jaki sprzęt jest dobry, więc ja kupiłam jakieś gówniane, które byle jak doświetlały. Teraz też siedzę w miejscu, które jest dobrze doświetlone, więc może nie będzie widać takiej różnicy, ale jak będę prawdopodobnie jutro nagrywać taki odcinek komentary bardziej, no to być może <laughs> skończę nagrywać wieczorem. Poprzedni odcinek dogrywałam wieczorem i miałam już zbyt słabe światło, więc fajnie będzie przetestować w ogóle, jak to rozwiązanie będzie wyglądało, no i prawdopodobnie skorzystam z niego po prostu później. Mam nadzieję, że będzie widać różnicę w jakości nagrywania. Yo, poza świetnymi vlogaskami to stęskniłem się za serią jakichś programów rozrywkowych. Czy mogłabyś znowu nagrywać jakiś program i robić te długaśne, fajne odcinki, co trwają niemalże prawie godzinę? Strasznie za tym tęsknię. Zastanawiałam się nad tym. Na pewno nie chciałabym na razie wracać do Top Model. Zdecydowany przesyt tym programem mam i też przyznam Wam szczerze, że po prostu tego programu nie lubię.
I zastanawiam się, jaki program Wam by przypadł do gustu. Jak nagrywałam projekt Lady, to w sumie nawet nieźle mi się go nagrywało, ale też powiem Wam, że czasami były takie odcinki, że nie do końca wiedziałam, jak coś skomentować i nie do końca już później w takich ostatnich odcinkach miałam coś do dodania. Nie jestem pewna, czy jestem gotowa na to, żeby rozpoczynać serię jakieś takie dłuższe, ale tak testowo chciałam się Was spytać, jaka seria potencjalnie by Was interesowała po prostu. Bo <laughs> ja sama, kiedy na przykład piszę nawet jakiś odcinek, ja mam bardzo... Ciężko jest mi się skupić na jednej rzeczy i ja często muszę robić kilka rzeczy, żeby jakoś potrafić się skupić. To jest bardzo dziwna rzecz. Ja nawet jak byłam dzieckiem, to jak rozwiązywałam jakieś prace domowe, to musiałam to robić z odpalonym telewizorem, bo inaczej nie byłam po prostu w stanie przyswajać nic, nie byłam w stanie skupić się i po prostu popełniałam dużo błędów. No więc nawet teraz, jak piszę jakieś scenariusze, to właśnie często sobie odpalam coś w tle i to sobie tam, wiecie, tak trochę słucham, trochę nie słucham, więc sama oglądam takie rzeczy. No i właśnie, jaka tematyka by Was interesowała? Czy jest jakiś taki program polski, który wydaje Wam się być taki lightowy, ciekawy, który byłby no taki bardzo luźny, bardzo luźny? Bo przyznam szczerze, że zastanowię się po prostu nad takim contentem i raz w tygodniu mogłabym taki odcinek robić. No ale właśnie, raz w tygodniu, żeby nie robić tego za dużo, żeby to nie było po prostu zbyt ciężkie, bo no jak jeszcze trochę wychodzę, wiecie, z takich emocjonalnych różnych zawirowań, to nie chcę sobie znowu przywalić zbyt dużo, dopóki nie będę czuła, że rzeczywiście już stanęłam na nogi. I tak fajnie cieszę się i trochę jestem z siebie dumna, że mam taką motywację, żeby siebie jakby popychać, bo szczerze przyznam, że teraz nie nagrywałam ostatnio vlogów oj, już chyba ponad tydzień, no i wypadłam z tego rytmu i totalnie mi się nie chciało nic <laughs> nagrywać, bo no właśnie, wypadłam. Ja to Wam czasami już mówię, to nie pierwszy raz, kiedy Wam o tym wspominam, ale fajnie, że mam tę taką motywację, że no weź nagraj, przecież wiesz, że to lubisz. To tak samo jak zmontowanie odcinka. Tak sobie czasami myślę, kurczę, no nie chce mi się montować, ale w końcu zmuszę się, usiądę do tego montowania i tak sobie myślę, kurde, jak ja lubię to montowanie. Właśnie w ogóle w poprzednim odcinku zrobiłam zupełnie inny montaż, którego jeszcze wcześniej nie robiłam i wykorzystywałam nagrania stokowe i dostałam bardzo dużo pozytywnego feedbacku od Was, także Wam bardzo dziękuję. Tak jak Wam mówiłam, ja troszeczkę tak jakby poza kulisami... Boże, jak jest gorąco! Wyłączyłam teraz wiatrak, bo widziałam na wskaźnikach dźwięku, że niestety mój mikrofon wyłapywał wiatrak, bo jest centralnie nade mną, a wiecie, ja mam tutaj kierunkowy mikrofon, więc on akurat wyłapywał ten dźwięk. Także jak będę się świecić, to wybaczcie po prostu. Co ja mówiłam? A dobrze, już pamiętam, że opowiadałam o tym, że teraz właśnie tak poza kulisami robiłam sporo takich rzeczy, które bym podciągnęła pod takie samorozwojowe.
No właśnie uczyłam się nowych rodzajów montażu, trochę się dokształcałam w kilku kwestiach. W ogóle tutaj też możecie zobaczyć, że jest trochę wełny. O Jezu, to dużo czasu mi zajmie, ale jestem w trakcie robienia spodni na szydełku, takich długich, luźnych, które mają być luźne do samego dołu. Tutaj będzie ściągacz na górze, no ale właśnie już to robię z tydzień ponad. I wiecie, na razie idzie mi powolutku, ale inne... Pinat, nie, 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 przepraszam. Oprócz tego, że kable przygryzły mi myszy, to jeszcze też... Chodź tutaj, Pinatku, chodź, chodź. To jeszcze ten mały szczurek też mi przegryza kable. Niestety. Mam porozgryzane pieniądze, które teraz leżą na podłodze. Mam po prostu takie zniszczenia. No oczywiście wiadomo, że to jest też moja wina, że niektóre rzeczy zostawiam w jej zasięgu, ale powiem Wam szczerze, że ona jest tak sprytna, że po prostu czasami mi się wbija, odsuwa sobie krzesło, wbija się na stół i coś mi, wiecie, zgarnia i tak dalej. No dużo energii ma na pewno i po prostu niszczycielskiej też energii. Dajcie znać, jaki program ewentualnie by Was interesował, co by to było, coś takiego bardzo luźnego, takiego, żebyśmy mogli się po prostu razem troszeczkę pośmiać, bo powiem Wam szczerze, że też chętnie obejrzę coś <laughs> bardziej takiego, no, chillowego, a nie jakieś takie programy, w których tylko bym narzekała, bo takie coś to jednak też potrafi człowieka po prostu przybić. Wydaje mi się, że w ogóle właśnie też dlatego ja nie chcę nagrywać Top Model poniekąd, bo ja nie mam zbyt dużo pozytywnych rzeczy do powiedzenia na temat tego programu. Szczerze mówiąc, to uważam, że jest to jeden z najgorszych programów, jaki leci w telewizji. No i też trochę z tego względu w ogóle zaczęłam nagrywać mniej komentary, bo poruszałam takie kwestie, takie tematy, które były bardzo kontrowersyjne, bardzo negatywne. I słuchajcie, ja takie tematy też będę poruszać od czasu do czasu, ale też czasami sobie zrobimy takie deep dive'y o jakichś konkretnych tematach, czyli właśnie tak jak a propos te streamingi, gdzie ludzie śpią, albo jakieś takie kwestie społeczne, albo na przykład też od czasu do czasu, to już takie odcinki też nagrywałam o jakichś największych oszustach. No, więc na razie póki mam zapał, słuchajcie, to wrócę do pisania tego odcinka i fajnie cieszę się, że mogłam sobie po prostu troszeczkę tutaj z Wami pogadać. Dawajcie znać, jeżeli macie jakieś pytania, na które chcielibyście, żebym ja odpowiedziała, bo chętnie zrobię kolejne jakieś takie odcinki właśnie Q&A-owe. A, i właśnie, prawie bym zapomniała. Ja założyłam też nową grupę na Facebooku i w ogóle nie rozumiem dlaczego, kiedy wrzuciłam informację o tym na zakładkę społeczność, to wywołało to dość duże poruszenie wśród niektórych ludzi, bo jest też druga grupa, na której głównym tematem jest Top Model. No i ja tam Nie byłam aktywna przez długi czas, więc to jakby ja zaniedbałam tę grupę. Fajnie, że tam się zebrali ludzie, których łączy jakaś pasja dotycząca modelingu, zdjęć, właśnie tego programu Top Model, ale tak sobie zauważyłam, że głównie właśnie są posty tylko w jednym temacie i chciałabym, żebyśmy sobie rozmawiali też na inne tematy, a widzę, że ta grupa jest po prostu przez to zdominowana. No oczywiście z mojej winy, znowu powiem. Więc założyłam nową grupę. Nie chciałam tamtej grupy kasować, ani wiecie, nie pozwalać na posty o Top Model, no bo skoro tam Was interesują te tematy, no to czemu nie? I założyłam grupę Pogaduchy z Pantinką i widziałam, że dużo osób się tym w ogóle przejęło. No i tam kilka komentarzy było takich średnio miłych i tak dalej. Parę osób powiedziało, że cofa subskrypcję, co jakby spoko, no bo jeżeli nie oglądacie moich materiałów, no to bez sensu jest, żebym miała subskrypcję. Też w ogóle, nie wiem czy wiecie, ale dla youtuberów subskrypcje nie liczą się wcale aż tak bardzo. YouTube bardzo się zmienił na przestrzeni ostatnich kilku lat, tak naprawdę na przestrzeni ostatniego roku. I teraz subskrypcje nie są aż tak bardzo ważne. Ja bardzo często dostaję od Was informacje, że moje filmy Wam się nie wyświetlają. I trochę to działa na takiej zasadzie, że YouTube po prostu sam wybiera, jakie treści, jest algorytm, który Was poznaje i na podstawie tego, co oglądacie, YouTube podpowiada Wam filmy. I nawet bardzo często nie dostajecie powiadomień z filmów, z kanałów, które subskrybujecie. Podobny algorytm jest teraz na Instagramie i ja na przykład zapomniałam, że obserwuję kilka kont, na przykład Make Life Harder i ktoś ostatnio zszerował coś z Make Life Harder i tak sobie pomyślałam, o kurde, dawno już nie widziałam, jakiś rok nie widziałam w ogóle postów żadnych od nich i sprawdziłam, czy ja nadal mam ich w subskrypcji i zobaczyłam, że no mam. I po prostu Instagram uznaje, że woli mi proponować półnagie influencerki <laughs> jako konta, które mogą mnie zainteresować, zamiast pokazywać mi treści osób, które ja followuję. Niestety tak to wygląda, więc te subskrypcje tak naprawdę na YouTubie no mają jakieś tam śladowe znaczenie, ale już nie aż takie duże. Także jeżeli ktoś nie chce mnie followować, to znaczy subskrybować, no to ja to jak najbardziej rozumiem. I wręcz nie chciałabym mieć dużej liczby subskrypcji, a potem małej ilości wyświetleń. Wolałabym, żeby to działało wręcz w drugą stronę. No i właśnie założyłam tę grupę jako takie miejsce, żebyśmy sobie wrzucali jakieś newsy, na przykład dziś imieniny ma ktoś tam i ktoś tam. Ostatnio też wrzuciłam newsy dotyczące OceanGate, czyli tej firmy, która wysłała tę nieszczęsną misję, znaczy misję, wycieczkę turystyczną żeby zobaczyć wrak Titanica. No i właśnie okazuje się, nie wiem, czy o tym słyszeliście, że już mają zaplanowane chyba 3, jeżeli dobrze pamiętam, wycieczki na przyszły rok. No już znajdują się powoli chętni, więc chciałabym, żeby to było takie miejsce, taka platforma, w której będziemy mogli się wymieniać informacjami. Ja czasami będę chciała poznać Wasze zdanie w jakiejś kwestii, na przykład kiedy będę nagrywać jakiś odcinek i chciałabym po prostu zobaczyć, co Wy na ten temat sądzicie, żeby też dać inną perspektywę do odcinka. Nawet przedstawiając moją perspektywę, mogę się odnieść do tego, że rozumiem, że ludzie mogą myśleć coś innego, wiecie, jakby, żeby pokazać po prostu inne spojrzenia na tę sytuację. Także jeżeli coś takiego Was interesuje, to jest dopiero początek grupy, bo ja kilka dni temu ją założyłam, więc na razie jeszcze powolutku wszystko się rozkręca, posty się pojawiają raz na kilka dni, ale to też mogą być takie, tam możemy też zbierać i najświeższe newsy, i najświeższe jakieś dramy. Zobaczymy jeszcze, w którym kierunku to pójdzie. Możemy dzielić przepisami, możemy tam zbierać jakieś pytania do Q&A. Mam nadzieję, że to będzie właśnie taka fajna społeczność i póki co zaglądam tam jak najczęściej mogę. Raz dziennie jestem tam widoczna, znaczy widoczna, nie wiem, czy Wy mnie widzicie, ale wrzucam. Teraz tak patrzę, ostatnio wrzuciłam 2 dni temu, teraz dzisiaj wrzuciłam post, także wiecie, coś tam powolutku się rozwija. No to co, to chyba taki odcinek, w którym się podzieliłam trochę swoimi planami. Wracam do pisania odcinka i wielkie dzięki za to, że byliście dzisiaj ze mną. No i wielkie dzięki, że przetrwaliście ten poprzedni odcinek, w którym był taki okropny <laughs> dźwięk z mojego mikrofonu. Do zobaczenia w następnym odcinku, buziaczki i bye bye!